Obczajta łanie. Łania leży. Czeka na polowanie. Wypiął dupę. No. Zobaczcie, jak on. Przestań. Pierestań. Obczajcie, no. Jezu, jakie to... To chyba kobito je. Jak to tak nogę na nogę zakładać? No nawet się nie ruszy, no. Ty cicho bądź, dziadu. O! Dalej nic. Nie wierzę. O, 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 ruszyła. Patrzcie na... Patrzcie na tego dzbana. No i co, kobito? Masakra.